Witaj ponownie. Dziś znów będzie o różańcu, ponieważ trzeba to jeszcze raz dokładnie wytłumaczyć, dlaczego różaniec jest tak ważną modlitwą. Mam tu jeden z moich ulubionych różańców i trzymam go blisko na sercu. I zaraz opowiem. I aby to wyjaśnić, myślę, że trzeba sobie przypomnieć o poziomach modlitwy, o których mówi święta Teresa. I tych poziomów jest dziewięć, można, można nawet znaleźć więcej, ale nie będę ich tu dokładnie wyjaśniała, będę się nimi częściowo inspirowała i w oparciu o to, o tym, czego nauczyła mnie święta Teresa, jak też o moje własne doświadczenie, chcę opowiedzieć o poziomach modlitwy. Dlaczego mat- i jednocześnie dlaczego Matka Boża w wizjach prosi, aby, abyśmy odma- odmawiali różaniec. Dlaczego Matka Boża przy, przychodzi do wielu świętych osób w Kościele i prosi o odmawianie różańca? Co jest tam w tej modlitwie takiego specjalnego? Co może opowi- powiedzieć o tym teolog i, i psycholog religii? Można powiedzieć, że takim najbardziej prostym sposobem religii, w którym używa się właściwie główna pam- głównie pamięć, jest to, czego uczymy dzieci, proste pamięciowe modlitwy, odmawianie, zwyczajne odmawianie pacierza, takie proste odmawianie mu modlitw, gotowych modlitw, które można znaleźć, które zostały przez kogoś napisane i odmawianie ich z pamięci. Do tego wystarczy głównie pamięć i o, oczywiście może być też otwarte serce i mo, moż, może to być ta, ta modlitwa na o wiele wyższym poziomie, ale jest to najprostsza modlitwa i wystarczy tylko pamięć, aby ją wykonać. Potem następny rodzaj po, po modlitwy jest modlitwa przy użyciu naszego umysłu. I to jest modlitwa naszymi własnymi słowami. Używamy naszą inteligencję i, i do kontaktu z Bogiem i w ten sposób się modlimy, prosimy o coś Boga, dziękujemy. Właściwie to trzeba by ciągle dziękować i o tym pamiętać i to wystarczy.
A i to jest modlitwa umysłu. Kiedy prowadzimy z Bogiem rozmowę, czasami nawet mistycy mogą usłyszeć odpowiedź, ale do tego trzeba już wyższych poziomów, nie tylko umysłu. Zazwyczaj. Zazwyczaj jeśli mówimy do Boga tylko słowami, zastanawiamy się, dlaczego Bóg nie odpowiada, bo do tego potrzebne są wyższe rodzaje modlitwy, wyższe stopnie modlitwy. I my mamy następnym rodzajem modlitwy jest kontemplacja. I kontemplac-, kontemplacja to jest rozważanie pewnej, na, na przykład rozważanie życia Jezusa, rozważanie życia świętej rodziny i tym jest właśnie różaniec. Jest też bardzo zaawansowana praktyka, którą używa się w zakonach, nazywa się Lectio Divina i to też jest praktyka kontemplacji. I jest tu podobieństwo do różańca, ale ona jest bardziej, myślę, że trudniejsza dla zwykłych ludzi niż różaniec. Bardziej dla... Różaniec jest dla każdego, a to, żeby odprawiać Lectio Divina, trzeba, odrob-, trzeba odrobinę się nauczyć, trzeba pewnego treningu. Więc tak w różańcu, jak i w Lectio Divina, czy w Lectio Divina czyta się pewien rodzaj, fragment pisma lub psalmów, albo fragment książki religijnej. I w tym momencie najpierw się intelektualnie rozważa, a potem wchodzi się w stan kontemplacji, czyli otwiera się naszego, naszego ducha i przede wszystkim nasze serce, nasze emocje na to, co tam się dzieje. Emocje jest prawdopodobnie łatwiej powiedzieć nasze emocje, dlatego, bo nie, nie właściwie trudno nam jest zrozumieć, czym jest dusza. Do tego potrzeba znowu tych wyższych poziomów modlitwy, żeby tą naszą duszę odkryć, do, dotknąć ją i za pomocą tej naszej duszy skontaktować się z Duchem Bożym, z Duchem Świętym. I w tym tak też jest w różańcu, że we wszystkich pięciu W tajemnicach różańca i jego część, częściach, w czterech tajemnicach różańca i pięciu jego częściach w, w, rozważamy życie Jezusa, rozważamy poszczególne tajemnice życia świętej rodziny i otwieramy na nie nasze serce. I to jest właśnie ten trzeci poziom modlitwy. Pierwszy jest po prostu pamięć i mówienie automatyczne. To tak jak dzieci, które jeszcze dużo nie rozumieją. Potem jest nasz, otwieranie naszego umysłu, zrozumienia, myślenia, a później wyższy poziom to jest nasze serce i nasze emocje. Odczuwamy to wszystko, co działo się w życiu świętej rodziny i o, o, o czym rozmyślamy w różańcu. I w tym momencie naszym sercem otwieramy się na serce Boga i w naszym sercu możemy poczuć Jego obecność bardzo blisko nas, wokół nas. I to jest ten następny poziom. Jest jeszcze wyższy poziom, poziom duszy i my to, my to właściwie nazywamy kontemplacją, bo ja używam, użyłam słowa kontemplacja w stosunku do rozważania życia Jezusa, ale częściej nazywa się to medytacją w życiu chrześcijańskim, a kontemplacją nazywa się to, co jest praktykowane jako medytacja, co jest popularne jako medytacja. To, co w religiach wschodnich nazywa się medytacją. To jest akurat troszkę mylące. Dlatego ja użyłam słowa kontemplacja w stosunku do różańca. Ale już trzymając się tej terminologii, że to jest kontemplacja, a medytacja, również medytacja chrześcijańska, jak i medytacja wschodnia, jest to nowe pojęcie medytacji. To, co nazywało się kiedyś kontemplacją, nazywamy medytacją. I jest to również w Lectio Divina, nie ma tego w różańcu, ale możemy to zastosować i jednocześnie możemy, może się to nam zdarzyć spontanicznie stan medytacji. I wtedy należy się na to otworzyć. To jest moment już poza naszym umysłem, poza emocjami, bo doświadczenie, chociaż w doświadczeniach mistycznych jest dużo emocji, jest rodzaj ekstazy, są, jest przyjemna emocja, ale sama ekstaza nie jest doświadczeniem mistycznym. Doświadczenie prawdziwe, mistyczne to jest spotkanie naszej duszy z duszą Boga bezpośrednio. I często towarzyszą temu te wszystkie wcześniejsze poziomy, bo to nie jest tak, że one całkiem znikają. One istnieją.
I te poziomy, w tym, w tym poziomie nasz umysł świadomy, bo jesteśmy wciąż świadomi, nasze serce, które jest w ekstazie i nasza dusza w momencie, w tym momencie spotyka się z Duchem Bożym. I to na to, to właśnie przychodzi w medytacji. Opowiem oddzielnie chyba o tym, jak sobie radzić z przeszkodami podczas medytacji, ponieważ na to potrzebny jest prawdopodobnie oddzielna, od, od, oddzielny film. Tylko jeszcze raz wyjaśniając, modlitwa umysłu pierwsza, drugi stopień modlitwa serca i trzeci stopień modlitwa duszy. W modlitwie duszy nie, nie mam, nie zajmujemy się niczym w naszym umyśle, nie rozważamy już fragmentu pisma w Lectio Divina ani fragmentu z życia Jezusa jak w różańcu, tylko otwieramy naszą duszę na to, co Bóg chce nam powiedzieć. Otwieramy, czekamy, nie, nie tylko mówimy, ale również słuchamy. I to jest ten najpiękniejszy, najwyższy poziom modlitwy, kiedy otwieramy się na Boga. Jesteśmy w Jego obecności. Tutaj też są poszczególne poziomy zjednoczenia, o których mówi święta Teresa i których nie będę już tu omawiała. Ale to jest moment, kiedy uczymy się najwięcej i to jest moment, kiedy uczymy się najwięcej od Ducha. I to jest ten najwyższy rodzaj modlitwy. I dlaczego różaniec jest tak piękny? Ponieważ różaniec jest wyższym poziomem modlitwy, do którego Maria nas zachęca. Nie tylko mówienie modlitw z pamięci, nie tylko mówienie Zdrowaś Mario zwyczajnie z pamięci, nie tylko modlitwy naszym umysłem i, i rozmowa z Bogiem, ale otwieranie naszego serca na Boga poprzez, poprzez odmawianie różańca i rozważanie tych wszystkich tajemnic. A wtedy, jeśli będziemy robili to z całym sercem, w którymś momencie spontanicznie zdarzy się nam moment ciszy, w którym będziemy mogli spotkać Boga, czego Wam wszystkim i sobie kolejny raz życzę. Dziękuję. Pa.